Shoe, my zerga shoe be flick, shoe. The Haspa Plim.
Dzień dobry kochani, z tej strony Karolina, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z życia, cudownego życia Selenki. Ja no, w cudzysłowie cudownego, bo jak dobrze wszyscy wiemy, jej życie niestety, ale nie należy do spokojnych. I tak, nasi tutaj imprezowicze wrócili z tego co widzicie sami do domku, ojca nie ma, ojciec gdzieś wyruszył i w ogóle coś się podziało z naszym tatuśkiem, to za chwileczkę sobie zobaczycie. Mamy tutaj jedzonko, jeszcze śniadanko nam <laughs> tutaj zostało, także weź sobie porcję. Selenka, ty też sobie weź porcję. Samantha, weź sobie też porcję, tam dzidzia, Rafael, Gabe sobie siedzi, także wszystko w porządku. Tych skrzatów w sumie powinniśmy się pozbyć. Czy ja mogę ich po prostu tutaj wsadzić? Bo nie chce mi się wchodzić do trybu budowania. O, Plopsy. Czy ty sprzedałeś coś na Plopsy? Wystaw na Plopsy, dostarcz za pośrednictwem Plopsy, ok. I tutaj też dostarcz za pośrednictwem Plopsy. Bo jak dobrze wiecie, możemy sobie malować i sprzedawać jak gdyby te rzeczy, natomiast jak wystawimy sobie na Plopsy, to często jest tak, że zarabiamy dużo, dużo więcej. Tak, dokładnie tak właśnie, dużo więcej możemy zarobić. I tak, co z naszym tatą się stało? Jak dobrze już tutaj widzicie na tym minimalnym okienku, że nasz tatuś troszeczkę osiwiał. Za chwileczkę zobaczycie dlaczego. Modyfikuj, stwórz sima i sami zobaczycie. No, dzieje się i Selenka też powoli wie, kim jest, tak naprawdę kim jest, ale to już wam tutaj pokażę w kasie. I tak, no dobrze zauważyliście, nasz tutaj Caleb ma bardzo dużo tatuaży. Tatuaże powstały przy jakby używaniu magii, bardzo dużej ilości magii, bo nasz tutaj Caleb jest już no, dosyć ambitnym, że tak powiem, czarodziejem i czy on jest dobrym czarodziejem, czy złym, tego nie wiem, ale zaczekajcie, może przejdźmy sobie tutaj i jak dobrze widzicie, ma tu sporo tych tatuaży i one właśnie wyrosły po tym, powolutku wiadomo, się pojawiały, pojawiały i jak już stał się potężnym czarodziejem, jakby przejęły całkowicie miejsce na jego ciele. No i patrzcie, co się dzieje z naszą Selenką. Nasza Selenka, chodź tutaj, przebierz się w strój jakiś kąpielowy czy cosik. I tak, jej, jak już tutaj zdążyliście zauważyć, coraz więcej tatuaży jej się pojawia. Znaczy tatuaży znaków. Są one inne niż u taty. No ale jednak na razie jakby te znaki przejęły górną część jej ciała. Co będzie dalej, no zobaczymy. I tak to teraz u niej wygląda. No Caleb się zmartwił z tego względu, że no wie, że jego córka jednak też jest magiczna i jakby te wszystkie wydarzenia związane tutaj z jej jakby przeznaczenie, tak? Gdzie musiała uratować Strangerville przed złowrogą matką rośliną. To wszystko było spowodowane tym właśnie, że jakby jego geny ona przejęła. Okazało się, że jednak to, że ona musiała uratować Strangerville, to było jedno wielkie przekleństwo. I co będzie dalej? Zobaczymy, ale tata już, no niestety, stety czy niestety, przenieść tutaj Sima, niestety będzie musiał zaprowadzić swą córkę do krainy magii, pokazać jej to i owo, no jak to wygląda i zacząć ją uczyć tego wszystkiego. Także chodźcie tutaj, uciszmy sąsiadów. Jejku, nie mogę kliknąć. Dlaczego nie mogę kliknąć? Nie pasuje mi to. Nie mogę kliknąć, a to mogę kliknąć, ale do tych głupoli nie mogę kliknąć. A wejdź tutaj, podejdź tutaj, bo ja bym już tam spaliła któregoś. <laughs> Narzeka gniewnie na hałas, wy się nie lubicie. No niestety, Caleb ogólnie kiedyś był dobry, kochany.
Zagu. Chonk.
Znaczy dla swojej rodziny dalej taki jest, prawda? Ale ludzie zaczęli go irytować. Ci zwykli, normalni,
Garboris. Storn of Flame.
bezwartościowi ludzie. Sam siebie zamroził, to tak nie miało być. Sam sobie zaszkodził chłop. No niestety, tak to bywa czasami, no. Chcecie komuś przykrość zrobić, no to karma do was wróci.
Notched up.
To chodźmy do naszej Selenki. Selenka, chodź, pójdziesz spać już z Niklausem, chodźcie. W ogóle mam włączoną wolną wolę, wszystko mam załączone, a oni tak nie robią tego, co chcą. A ja bym chciała, żeby oni robili, co chcą mimo wszystko. Także chodź tutaj, ty też odprężysz się. Ty pójdziesz do dziedziusia naszego kochanego, zmień brudną pieluszkę. Ciekawe, kiedy urośnie. No, nasz Rafael i kim będzie, czy również będzie magiem, czy nie. Ciekawe, ciekawe. Odmroź się? No, odmroził się, rozmroził się. Ale ci zimno.
Shunig.
Może nie będę go rozpalać, bo jeszcze czystość. Zafunduj sobie czystość.
Fellow cup.
Umyj się. Pięknie. Pięknie i idź tutaj. Nie wiem, czy już będziesz mógł iść spać? Nie, odpręż się. No to bez sensu. Ja wam powiem bez sensu. Dzidzia tu beczy i ja nie wiem, ci simowie w ogóle nic nie robią. Ja muszę sprawdzić za chwileczkę, czy ja mam tutaj wszystko powłączone. Przewiń, rób głupie miny, rozmawiaj, przytul. W końcu możesz się czegoś nauczyć przy swoim dzieciom. No i tak. Idziesz spać, a w ogóle czemu tutaj jest książka? Co nasza dziewuszka się tłuczła? Czy jak? Ty sikać. Idź, idź się załatw, chłopie, umyj się, zrób z sobą porządek. Ty jesteś jak najbardziej normalny z tego całego domu. Ale ty też możesz iść się umyć, idź się umyć, bo za niedługo gdzieś na pewno wyruszymy w podróż.
Cóż, tutaj nie możesz, ale tu byś mogła. Chodź, wykąp się. Chodź się wykąp. Samantha traci popularność. Dobrze, za chwileczkę pójdziemy obrazy ogarniać. Tylko dzidzia chyba jest głodna, także nakarm, karm piersią. A nie, poszedł spać. No i dobra. Obudziliśmy z powrotem. A ty co?
No.
No zimno ci, ale ja nie wiem, czy ja go mogę rozpalić, nie?
Oh, Meshka.
A jakbyś się przykrył kołdrą. <laughs> Wyrzuć zepsute jedzenie. Nie zamarznie nam przecież, bez przesady. Na pewno by nam nie zamarznął. Tak mi się wydaje, żeby nam nie zamarznął. Jejku, głupio by było, gdyby jednak śpi. <laughs> Gdyby jednak umarł, jak on musi Selenkę wszystkiego nauczyć. No i tości, dobra, chodźcie spać, chodźcie spać, bo tu nie ma czasu, jest niedziela, druga w nocy. Chodź, ty też chodź spać. I co, kochani, widzimy się. Jejku, ale mi się to mieszkanie podoba. Podoba mi się. No, postaraliśmy się. Dobra, widzimy się rano. Mamy poranek, mamy poranek, kochani. Nasza Samantha tutaj już ogarnia śniadanko dla swoich członków rodziny. <laughs> Już ogarnia jajecznicę wiejską bodajże, jak się nie mylę. Tak. Działa, działa dziewczyna, działa, działa. Tutaj ogarnia śniadanko. Śniadanie to jest no, czynność odpowiednia, bardzo ważna, bardzo ważna w naszym życiu. Śniadanko trzeba jeść. Nie ma to tamto, trzeba jeść śniadanko. I dobra, śniadanko sobie, no dobra, okej, wziąłaś sobie, niech tak będzie, chodź. Ty co? Znowu się myjesz? Nie umyłaś się? Ja myślałam, ja byłam pewna, że ty się umyłaś. I co z tym praniem? W ogóle mamy kosz na pranie gdzieś? Ja nie wiem. Ja nie wiem, o co kaman. Może ja nigdzie nie dałam tutaj, wiecie, na pranko kosza. Nie no, jest tutaj kosz na pranie, co ja gadam? Co ja gadam? Dobra, zrób pranie, przeszukaj kieszenie, zrób pranie, włóż do pralki. Tak zrobimy, tak będzie najlepiej. I zawołamy naszą Gaję tutaj na śniadanko, weź sobie porcję, tatusiu weź sobie porcję i Niklausie weź sobie porcję. Także nasi simowie niech już tutaj zasiądą do okrągłego stołu. W ogóle bardzo mi się podobają okrągłe stoły, ale czy bym w domu chciała takie, to nie wiem. Magiczna wampirzyca wielka odpowiada, zamówienie dotarło do dzienna. Aha. Ananasowy ziom 87 odpowiada, utrzymujesz się z wykonywania podobnych rzeczy? Świetnie, świetne rzemiosło, przekazuję wyrazy uznania. Super. Super, cieszę się, że się podobało i jak tutaj widzicie, tutaj nasze państwo już widzi. Widzi tatuaże, widzi te znaki. Nie są tym zachwyceni, jakby Selena chciała normalnego życia. Ona chciała normalnie żyć, jak normalny człowiek.
Razem ze swoim przyjacielem Niklausem gdzieś tam iść, później wiecie, skończyć liceum, iść na studia i ogólnie tak po prostu normalnie żyć, ale tutaj Selenka, no cóż, magia się zadziała i tak musi być, niestety. Niestety tak musi być. Także co, pojedli? Ty jeszcze byś się poszedł wykąpać, także idź się wykąpać. Dzisiaj zajmiemy się naszym Kalebem i Selenką. Zabawa. To idź sobie poglądaj jeszcze telewizję, zanim gdziekolwiek pójdziecie. Tutaj się troszeczkę nam kurzy. Tak, troszeczkę nam się kurzy. Weź to upierz ubrania. I ja bym chciała, abyś, gdzie jest odkurzacz? Chyba pewnie Niklaus ma. A nie. Tak, podkurzaj powierzchnię. No to zajmij się tym odkurzaniem, Niklaus. Coś zrób w tym domu. A ty co? Pęcherz? O, Kicia, chodź tutaj, przytul Kicie. Przytul swoją Kicię. Ona w ogóle Kicia jest z nami od samego początku. Od pierwszych odcinków Seleny i Kaleba w Wielkim Mieście, tak? Magia, zaklęcia, proszę cię, napraw.
Solu Yobum.
No. Bycie magiem jest fajne. Sorry, memory. I tak samo weź tutaj magia, czystość, patrzcie. Jakiś sztosik. O. Bama, nie ma, czysta, czyściutka. Szkoda, że na te kurze nie działa. Czy działa? Wyrzuć, no właśnie, nie działa tutaj na kurze. Także Kaleb sobie tutaj ogarnie i na pęcherz też na mnie, raczej Kaleb, nie Klaus. Niklaus nam tutaj wszystko ogarnie, a ty chodź się tutaj załatw. I co, gdzie ty poszłaś w ogóle? Nie wiem, gdzieś ona polazła. Chodź tutaj, dziewczyno, chodź, chodź do Dzidzi. Dzidzia znowu płacze, także przytul, rozmawiaj, podrzucaj, kołysz, gawosz, rób wszystko z Dzidzią, to co trzeba. Okej, ty się załatwiasz i znowu nam te króliki wskakują, ale tutaj w tej rozgrywce niech se będą te króliczki nasze. I tak, surfuj, oglądaj, wpadnij w histerię z powodu elektroniki, oglądaj aktualny kanał. Aha, bo on nie lubi elektroniki, no tak. No trudno, niech on się przełamie, chłopak. Niech się facet troszeczkę przełamie, no trudno, no niech będzie ta elektronika, no nic nie poradzi, no pogadaj sobie z córką, zapytaj o jedzenie, czy śniadanko jej smakowało.
Parsip.
Cały czas nasza sąsiadeczka tutaj przychodzi, ale to nią nie będziemy się dzisiaj zajmować. Rozmawiaj o zielarstwie, proszę cię, schlebiaj swojej córce, że no dobrze, no będziesz magiem, ponarzekaj na to, że nie chciałeś, aby ona jakby odziedziczyła większość twoich genów, ale tak się stało.
Ibon Sonor. Meek.
Jest prawdziwą czarownicą z krwi i kości, dosłownie. I przeproś ją za to. Przeproś, nie chciałeś takiego losu dla niej. Nie chciałeś, starałeś się jak mogłeś. Starałeś się, aby tak nie było. No ale niestety tak się stało.
Także Selenka, musisz to przeżyć, musisz się podjąć nauki magicznej i tyle. Po prostu. Musi się dziewczyna ogarnąć. No i co? Jak tutaj się nasza dziewczyna ogarnie? Ty mi powiedz, czy ty w ogóle możesz ją przenieść do krainy magii, czy nie. Ty możesz zniszczyć migoczący kamień, więc z pewnością będziemy musieli się w inny sposób tam przenieść. A nasza dzidzia pewnie jest głodna. Ja nie wiem, ta dzidzia jest cały czas głodna, to jest, ja nie wiem. Nie wiem, nie kumam. I tak, dla osób, które nie wiedzą, z którego miasta można podróżować do krainy magii, gdzie mamy teleport, to ja już Wam tutaj zaprezentuję. I oczywiście z dodatkiem Kraina Magii dostajemy miasteczko Glimmerburg, tak? Glimmerburg? Czy jakoś tak? I tutaj mamy nasze przejście do krainy magii, więc najlepiej sobie się po prostu przeniesiemy tutaj do wartowni Glimmerbrook. Proszę bardzo, rodzinka i ty razem z Calebem, ze swoim tatusiem pojedziecie do krain, polecicie, pojedziecie, nie wiem, przeteleportujecie się do krain magii. I jesteśmy w tym jakby cudownym Glimmerbrooku. I ogólnie ja wam szczerze powiem, mi się mega podoba to otoczenie. Bardzo mi się podoba. Ja na początku przez chwilkę myślałam, żeby właśnie do tego otoczenia dać moją rozgrywkę z RWDG. Taki był zamysł na początku, ale stwierdziłam, że może jednak nie. I proszę, podejdźcie tutaj razem, chodźcie, podejdźcie, kochani. Idziemy, idziemy. Tatuś prowadzi, tatuś na czele, bo tatuś już tutaj był, już tutaj zwiedzał, już widział to i owo. Teraz wiadomo, no, Caleb może się za pomocą migoczącego kamienia przenosić do krainy magii. No tak. W sumie to jakby trochę inna planeta, inny wymiar. No. Do krainy magii po prostu. Ale patrzcie, jak tutaj jest pięknie. Ślicznie tu jest. Bardzo mi się podoba. To otoczenie jest cudowne, wręcz bym rzekła. No i co, kochani? Wystarczyłoby kliknąć tutaj. Podróżuj do krainy magii z Seleną Gable. Podróżuj ze swoją córcią. Na razie córka jest troszeczkę wystraszona, ale wie, że ona musi to zrobić. Także wchodzimy. No. I skłębiony wir zdaje się prowadzić do zupełnie innej rzeczywistości. Czy ośmielisz się do niej wkroczyć? Tak. Tak, Selenka, przekrocz próg tego jakże magicznego przejścia. Będzie w szoku dziewczyna, oj, będzie w szoku, ile ona rzeczy będzie musiała się jeszcze nauczyć w swoim krótkim życiu. A tak naprawdę, bo ona teraz niby jest nastolatką, ale wiadomo, jak dobrze wiemy, i wy wiecie, mam nadzieję, że wy wiecie, to ona bardzo szybko dorosła, więc tak naprawdę ona leży. Ona byłaby teraz małym dzieckiem, gdyby nie to, że tak życie się poukładało i jej magiczna krew tutaj została wykorzystana. Jakby nie patrzeć, została wykorzystana przez wiedźmę. Chociaż wiedźmę prosiliśmy o pomoc, to ja nie wiem, czy ona czasami tam swojej, no po prostu nie knuła za plecami tej rodziny, bo ona kochała Caleba, ona kiedyś kochała Caleba, chciała, żeby on był wielkim mistrzem magii. No ale cóż, Caleb poznał Selenę i się w niej zakochał. Także co, kochani, jesteśmy w krainie magii. Tak to też <laughs> wygląda. Tutaj czeka na nas ogromny zamek, w którym nasza Selenka będzie się uczyła magii. Tak to wygląda. Tutaj <laughs> mamy miasteczko, gdzie możemy kupić różdżki i inne ciekawe rzeczy. Także nasz tatuś na pewno wyposaży Selenkę w najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj będziemy mogli walczyć też na niektórych terenach. Także, ale główna szkoła magii mieści się w tym oto miejscu, w centrum tak naprawdę krainy magii. Także tak to wygląda. Chodźcie tutaj, podejdźcie sobie razem, podejdź tutaj razem. Ja nie wiem, czy czasem nasza Selenka nie powinna czegoś pozbierać, jakichś magicznych kryształków, bądź poprosić kogoś o udzielenie jeszcze magii. Także na pewno coś takiego będzie, bo to, że ona ma w genach magię, jak już tutaj sobie sprawdzimy, simologia, Juju, widzicie, wątłe magiczne korzenie. Wątłe magiczne korzenie. Rodzice Simki nie mieli żadnych cech związanych z magicznymi korzeniami. Simowie z cechą wątłe magiczne korzenie zdobywają dodatkowy punkt talentu za każdą rangę czarodzieja, który można wymienić za bonusy. Szybciej otrzymują też doświadczenie, a szansa na przeładowanie jest dla nich zmniejszona o 10%. Cecha nagroda. I tak, ona ma tutaj z tego względu, że jej matka nie była magiczna, jej ojciec był magiczny. I tak to się wszystko podziało. I o, proszę bardzo, mamy miłośniczkę świeżego powietrza, mamy szczęśliwa singielka i miłośniczka bliskich więzi. Fajnie, fajnie, że te Simsy się tak powolutku rozbudowują, chociaż i tak powinni moim zdaniem więcej czasu tutaj poświęcić. I tak, musimy znaleźć jakiegoś maga. Jeszcze większego jakby od naszego Caleba, bo tutaj z tego co widzę, to Caleb nam za bardzo nie pomoże. I tak. I tutaj już mamy. On uczył naszego Caleba, ale ja myślę, że podejdziemy do mędrca złośliwości i co? Znowu podejdziemy tutaj do praktyczności? To znaczy i tak będziemy chcieli wszystkie tutaj części magiczne ogarnąć, ale ja tutaj nie widzę nikogo innego, także chyba pójdziemy tutaj, tak jak tatuś zaczynał, pójdziemy drogą, ścieżką taty i podejdziemy tutaj do... Hej, halo, halo, za dużo tych kolumn tutaj jest. Stój, stój. Do mędrca praktyczności, zabawne powitanie, chodź, zaśmiej się i takie tam. No, także chodź, proszę cię, przybiegnij tu, dziewczyno. Przybiegnij, przywitaj się z mędrcem.
Noon Kim.
Tatuś, chodź tutaj. Obejmij swego przyjaciela, bo jakby nie patrzeć, to oni są przyjaciółmi, oni się nawzajem uczyli tutaj magii. Marii zaproponuj, zapytaj o zawód, umieść pluskwę, nie.
Glenk.
Współlokator, magia, poproś o rytuał wstąpienia. Zobaczymy, czy ze względu na to, że jest córką Caleba, on od razu będzie chciał jej udzielić rytuału wstąpienia, czy jednak będą musieli poczekać, będą musieli coś zrobić, będzie musiała się dziewczyna bardziej postarać. Zaraz to zobaczymy. No jak na chwilę obecną patrzą sobie głęboko w oczy i nie wiem, co z tego wyniknie, także czekamy. No dobrze, obejmijcie się, super. <laughs> Tak, tak, to moja córka, to moja córa. Tak, odziedziczyła geny magiczne.
Trina Simsei, Bartushu
No i o, dziewczyna nic nie musi robić. Proszę bardzo.
Balalame Sinar.
Jest prawowitym magiem. Selena jest teraz czarodziejką. By zobaczyć jej księgę zaklęć, należy otworzyć jej panel bonusów lub kliknąć przycisk w okienku. Otwórz księgę zaklęć. No i wiadomo, tutaj na razie wszystko mamy na zero. Jej tatuś ma to powypełniane. Wydaje mi się, że wszystko ma już wypełnione. Także tak, dziękujemy Ci bardzo serdecznie. Wyraź uznanie. Tak, podziękuj, że pomógł jej w tym, bo jakby i tak jest na to skazana, nie ma wyjścia, tatuaż się powiększa.
Arpanaya Bonin Grabe. Kisnoi.
Selena przechodzi pewien etap, buntuje się, wykorzystuje każdą okazję, żeby podważyć autorytet rodzica.
Lobo Kemlin. Moochie Peachy.
No niezbyt, niezbyt. Nasza Selenka tak nie działa. No i co? Nasz tatuś tutaj postanowił, że skoro Selenka już jest tutaj, że tak powiem, kolokwialnie ogarnięta, to wyruszymy w tę oto stronę. W tę oto stronę i zakupimy kilka ważnych rzeczy dla naszej Selenki, także podejście tutaj razem. Gdzie jesteś? Chłopie, hopie, hopie, hopie.
Nilshaba.
<laughs> No, z Selenką bym chciała. A Selenka się zagadała. Selenka, garnij się, dziecko drogie. No. Także tatuś już jest, a córunia też już jest. No i tak, przejdźmy sobie do pierwszego sklepu, sprawdźmy, co tutaj mamy. Kupuj różdżki, księgi i chowańce. Mamy 3000 simoleonów, także na wiele pewnie nas stać nie będzie póki co. Oczywiście tutaj zakupy zrobimy.
Frost Nova?
Aha, projekcja astralna handlarza. Ja myślałam, że to ducha, to jest projekcja astralna. Okej. I tak, na pewno weźmiemy sobie chowańca. Sowa Sixa, nie. Smoka weźmiemy. Nasza Selenka będzie miała smoka. I różdżkę astralnego stworzenia, leśnej polany, drewniana różdżka. Myślę, że my od razu tutaj zakupimy różdżkę leśnej polany i ona będzie wszystko robiła za pomocą różdżki. Tatuś tutaj się rzecz jasna postarał bardziej I jakby, no wszystko. Dziękuję za zakupy we wspaniałym składzie różdżek Juana. Wróć jutro, żeby być na bieżąco z naszą stale zmieniającą się ofertą. Selena znajdzie kupione przez siebie produkty w swoim wyposażeniu. Okej, ale jeszcze sprawdzimy tutaj te księgi, bo w sumie księgi też byśmy mogli zakupić, to od razu byśmy się wszystkiego uczyli. I tak, mamy księgę oczyszczenia klątw. Uuu, coś dla taty, a nie dla ciebie. Dobra, księga pychoty. I rangi adepta. Dobra, weźmy sobie z gotowaniem, a ty, kochany nasz, też powinieneś sobie zakupić, bo ty cały czas nad tobą wisi klątwa. Także oczyszczenia z klątw sobie kupisz. No tatuś jednak tutaj również zrobi zakupy. Przejdźmy sobie do kolejnego sklepu i co my tutaj mamy? Czy kup miotły i kryształy? Tak, niech nasza Selenka już sobie kupi miotłę. W sumie. Niech będzie w pełni uposażona. Chodźmy tutaj. Klasyczna drewniana miotła, magiczny mop. <laughs> Wezmę sobie miotłę. Nie będziemy na mopie latać. Okej, a tutaj mamy sklepik zamknięty. W porządku. A ty powiedz mi, czy ty dostaniesz jakąś lepszą ofertę tutaj? Uuu, proszę, proszę, już myślałam, że zagaduję. No zagaduję już, zagaduję, bo do nas inni magowie. Inni magowie, Makoto, jakiś Makoto do nas zagaduje. Dobra, czy dla ciebie coś jest lepszego? Nie, nie ma dla ciebie nic lepszego, w porządku. Także myślę, że sobie polecimy z powrotem tutaj. O, właśnie, do naszej głównej parceli w Krainie Magii. I nasz tatuś tutaj, fajnie byłoby, jakbyście razem w kotle zaczęli mieszać. Ale nie makaron z serem, tylko przygotuję eliksir. Jakie ty możesz eliksiry? Aha, tutaj nie masz żadnych rzeczy, to weź tutaj, proszę cię, eksperymentuj. I ciebie również bym tutaj poprosiła, abyś podeszła. No i proszę bardzo, tutaj już nasz Caleb zaczyna czary, czary, mary, eksperymentuj. Możesz dołączyć do taty, eksperymentować razem z tatą, czy nie? Czy to nie ma takiej możliwości? Jestem ciekawa, czy będziecie mogli razem tutaj ogarniać. Aha. No szału to nie ma. Na chwilę obecną. Bym to tak rzekła.
Hogum.
Mhm. No ucz się, dziewczyno, ucz. Cała droga przed tobą. Musisz jeszcze wiele rzeczy ogarnąć. Nie ma to tamto. <laughs> Nie ma to tamto. Dobra, kochani, ale wiecie co, ja będę się z wami na tym etapie żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam przypadnie do gustu. Nasza Selenka tutaj, jak widzicie, jakby ciąg dalszy jej życia Idzie bardzo szybko. <laughs> No, w następnym odcinku ogarniemy sobie tego chowańca, smoka i będzie przy niej latał jak taki wierny przyjaciel. To na pewno tutaj, o Jezu, patrzcie, jaka ona jest zmęczona tą całą magią. No ale niestety, niestety musi to ogarnąć. Tak się złożyło, że stała się czarownicą, czarodziejką, zwał jak zwał. I z pewnością te znaki, które się u niej na ciele pojawiły, będą pojawiać się dalej. Do którego etapu, czy coś się wydarzy jeszcze, sami zobaczycie. Nam tutaj Caleb troszeczkę przez ścianę przechodzi. Także co? Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Co? Żegnam się. Pa, pa!